Kiedy dzieci przychodzą na świat, normalne jest, że płaczą i krzyczą. Jednak nie było tak w przypadku tej dziewczynki, której przypadek był szczególnie inny. To, co zrobiła lekarzom po urodzeniu, pozostawiło świat całkowicie zdumionym, ale od początku. Przed narodzinami Izabel, jej rodzice Diana i Ronaldo Drosza nie planowali mieć dziecka, więc zajęło im około pięciu tygodni, zanim odkryli ciążę. Po usłyszeniu tej wiadomości przyszła matka była smutna, ponieważ powiedziano jej, że może cierpieć z powodu poronienia. Lekarz zalecił jej odpoczynek w domu, więc musiała sobie zrobić przerwę w pracy i pozostać w domu przez około dwa tygodnie. Na szczęście dla niej nie doszło do poronienia, a ciąża przebiegała stosunkowo łatwo. To była wielka ulga. Po kilku miesiącach w końcu miała swoje dziecko. trzynastego lutego w szpitalu znajdującym się w Rio de Janeiro matka zatrudniła lokalnego fotografa. Fotograf uważał, że poród to wyjątkowy moment, który zasługuje na uwiecznienie i był pod ręką, aby zrobić zdjęcia Izabel przy narodzinach. Do tej pory fotograf Rodrigo nie wiedział, jak ważny był to moment. Nigdy nie mógł sobie wyobrazić, że to, co się wydarzy na sali porodowej, na zawsze zmieni jego życie. Ale na czym polegała ta niespodzianka? Oglądajcie dalej, aby się dowiedzieć. Tak się złożyło, że Rodrigo udało się uchwycić intrygujące zdjęcie Izabel, które wprawiło go w osłupienie. Na zdjęciu widać, jak dziewczynka po urodzeniu obdarzyła lekarzy ikonicznym spojrzeniem, takim, jakiego nie spodziewasz się po noworodku. To prawie tak, jakby niemowlę przekazywało wiadomość swoimi oczami. Możecie w to uwierzyć? Normalnie powinna była płakać po urodzeniu. Nawet gdy lekarze próbowali ją zmusić do płaczu, ona tego nie robiła. Po prostu wpatrywała się w nich. Cóż, być może dziewczynka nie była pod zbytnim wrażeniem połowy trzymających ją lekarzy. Fotograf, który był zaskoczony wyrazem twarzy dziewczynki, powiedział, że otworzyła szeroko oczy i nie płakała. Zrobiła śmieszną minę. Matka dała jej buziaka i dopiero po przecięciu pępowiny zaczęła płakać. Rodrigo udostępnił zdjęcie zabawnej reakcji Izabel w sieci i jak można sobie było wyobrazić, stało się ono popularne na całym świecie. Miało ponad cztery tysiące polubień i otrzymało wiele komentarzy na Facebooku. Według fotografa, który mieszka w Rio de Janeiro, zdjęcie dziewczynki zmieniło jego życie i karierę. Uważa się za osobę błogosławioną i czuje, jakby zwyciężył na loterii. Przezabawne zdjęcie Izabel błyskawicznie stało się memem. Kiedy je opublikował, myślał, że będzie miało potencjał, by stać się memem, ale zawsze to kwestia szczęścia.
Matka nie wiedziała, że jej córka po urodzeniu zrobiła zrzędliwą minę, ponieważ reakcja była krótka. Dopiero gdy fotograf przekazał jej zdjęcie, zobaczyła to. Pomyślałam, co to za mina, którą zrobiła. Diana powiedziała, że według niej zdjęcie fotografa uchwyciło zdecydowaną osobowość jej córki. Uważała, że jest odważną córeczką, gotowa na poznanie świata. Diana ujawniła, że jej córka wciąż ćwiczyła swoje zabawne minki. Kiedykolwiek Izabel musiała dać znać, że jest głodna lub chce, aby zmieniono jej pieluchy, marszczyła swoją twarz w uroczy sposób. Naprawdę ta mała dziewczynka wie, jak wyrazić swoje potrzeby. Wielu zastanawiało się, dlaczego ta piękna dziewczynka tak mocno marszczy czoło lekarzom po urodzeniu. Jestem pewna, że gdy Izabel zobaczy to, gdy będzie starsza, uzna to za zabawne, jak wszyscy inni. W innym przypadku niemowląt robiących dziwne rzeczy, ten chłopiec został przyłapany na robieniu czegoś fascynującego tuż po urodzeniu. Po kilku miesiącach ciąży Angela Taylor, amerykańska matka czwórki dzieci, spodziewała się, że chłopiec zostanie urodzony w połowie marca. Jednak po trzydziestu siedmiu tygodniach ciąży wszystko stało się inaczej. Po przeprowadzeniu rutynowych badań okazało się, że jej ciśnienie krwi jest niewiarygodnie wysokie i lekarze zalecili jej poród tydzień wcześniej, przed planowanym terminem. Jak można było się spodziewać, trzydziestotrzyletnia kobieta była zaskoczona. Nie spodziewała się takiej sytuacji. Byłam przerażona, w ogóle nie byłam przygotowana, powiedziała. Można było sobie tylko wyobrazić, co mogło w tym momencie przejść jej przez głowę. Ona jednak starała się zachować spokój i uspokoić się. Mówiła, że wszystko się ułoży. Jej ciąża nie przebiegała gładko i cierpiała z powodu pewnych doległości, które nigdy nie wystąpiły w poprzednich ciążach. Mając jednak świadomość, że będzie to jej ostatnie dziecko, była gotowa znieść ten dyskomfort. Chciałam nasiąknąć doświadczeniem ciąży i porodu, ponieważ nigdy więcej tego nie doświadczę. Jednak mimo że lekarze robili wszystko, co mogli, aby pomóc jej w bezproblemowym porodzie, Angela pozostawała w szpitalu przez kilka dni. A kiedy jej dziecko nie wychodziło naturalnie, zostało zaplanowane awaryjne cesarskie cięcie. Nie mogła urodzić dziecka naturalnie z powodu blizny, która znajdowała się w dolnej części jej ciała. W końcu po czterech dniach porodu jej chłopczyk urodził się, dokładnie o dwudziestej trzeciej dwadzieścia cztery. Najbardziej ekscytujące w jego urodzinach było to, co zostało uchwycone po urodzeniu. Mały Sullivan rozłożył rączki i nóżki i obdarzył cudownym uśmiechem lekarzy. Czy możecie sobie wyobrazić ten piękny moment? Zakładam, że prawdopodobnie świętował swoje przybycie na świat. Jego rodzice byli zaniepokojeni tym, jak dobrze sobie poradził, ponieważ urodził się wcześnie. Ale kiedy był na zewnątrz, Sullivan wybrał bardzo specjalny sposób, aby pokazać wszystkim, że był zdrowy i w dobrej formie.
Według jego mamy uznała, że to bardzo zabawne, że jej dziecko wyszło tak, jak wyszło. Pomyślała, że to było po prostu tak zabawne, ponieważ dokładnie był taki sam w jej brzuchu. Zawsze się rozciągał. Mówiliśmy mu, że miałby o wiele więcej miejsca do rozciągania, gdyby po prostu wyszedł. A kiedy wyszedł, dokładnie to zrobił. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Sprawił, że uśmiechałam się i płakałam w tym samym czasie z powodu wszystkich problemów, które miałam w ciąży. Mój syn jest błogosławieństwem i nie mogę się doczekać, żeby pokazać mu zdjęcie, kiedy będzie starszy. Na szczęście profesjonalna fotograf z Waszyngtonu, Laura Shockley, była tam, aby uchwycić piękny moment Sullivana. Była całkowicie zaskoczona reakcją dziecka i musiała spojrzeć na nią wiele razy. Ujęcie tego konkretnego obrazu, na którym wyciąga się i uśmiecha, było czymś bardzo szczególnym. Według jego mamy był bardzo delikatny i słodki i nie płakał często. Angela ujawniła, że jej starsze dzieci uwielbiały być przy Sullivanie i idealnie wpasował się w rodzinę. Co sądzicie o tych reakcjach dzieci po urodzeniu? Nie mogę się doczekać, aby przeczytać wasze komentarze. Polubcie ten film oraz zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli wam się podoba. Do usłyszenia.